Dzień dobry, witajcie. Dzisiaj film serwisowy, ale nawet o konkretnym ciągniku. Tutaj zapytałem akurat klienta, zgodził się. Dopytywaliście właśnie o 6910, przy którym robiliśmy no, szereg prac, bo tam nie tylko silnik był do zrobienia. Opowiem Wam krótko o nim i tu nawet klient się zgodził na podanie mniej więcej kosztów. Także trzymajcie się mocno, zapraszam na odcinek. Oto i bohater odcinka, a tak jeszcze się cofnę do wstępu. Pamiętajcie o narzędziu do filtrów, ono cały czas jest podlinkowywane w opisie filmu i tak będzie jeszcze przez długi, długi, długi czas. Dobra, słuchajcie, 6910. Na początek powiem, co przy nim, że tak powiem, zrobiliśmy. Ja nawet sobie wziąłem tutaj pod ściągę, żeby to Wam mniej więcej opowiedzieć, bo tego dość mnóstwo tu było. Słuchajcie, ciągnik ma według klienta i według nas to na pewno też co najmniej 20 tysięcy godzin przepracowane. I on do nas trafił z mocno uszkodzonym silnikiem. Jak się później okazało po zdjęciu głowicy, bo tam był wypalony tłok, to pamiętacie, pokazywałem Wam na jednym z gdzieś tam z wcześniejszych filmów. No i teraz co w związku z tym? Słuchajcie, jeśli chodzi o silnik, to tak. Tutaj praktycznie musieliśmy rozebrać go całego. I teraz tak, począwszy od wału korbowego, który niestety gdzieś tam ucierpiał na czopach korbowych, także tu mamy pierwszy szlif. Główne czopy są w nominale, to było do zrobienia, to taka była usługa zewnętrzna. Potem tak, pompa oleju musiała być nowa, przy takim przebiegu nie będziemy ryzykować zakładania starej pompy. Totalnie, że tak powiem, zabity był układ wtryskowy, także cała pompa do zrobienia, praktycznie wszystko w niej było wymienione. Wszystkie nowe wtryskiwacze, głowica do kapitalnego remontu, wszystkie nowe, słuchajcie, części, zestawy naprawcze, panewki, uszczelki, podkładki, pompa wody i tak dalej, i tak dalej, słuchajcie, i tak dalej. Co tam jeszcze? Alternator do remontu, słuchajcie. Także jeśli chodzi o sam silnik, to tutaj naprawdę szereg prac zostało zrobionych. I jeszcze jest jedna rzecz niedokończona, ale tutaj jakby problem jest z dostępnością jednej rzeczy, a mianowicie turbosprężarki, bo ta turbosprężarka, która tu jest, 2 lata temu klient ją regenerował. No i nie jest do końca dobrze zrobiona, ona minimalnie rzuca olejem, aczkolwiek na te godziny, które tutaj ciągnik przepracował, to on jakby tutaj Nie zachowuje się źle i wszystko jest jak najbardziej ok, ale po prostu w tym przewodzie od turbosprężarki do kolektora dolotowego no jest minimalne, że tak powiem, gdzieś tam minimalnie pokryte to jest olejem, po prostu dajemy to do obserwacji, jeżeli faktycznie będzie tam olej, a na 100 godzin po remoncie musimy tam zrobić klientowi przegląd taki, wymienić mu olej z tego rzadszego, który teraz jest wlany w silnik, na normalny, wymienić olej, wymienić filtr, wyregulować zawory, to wtedy będzie decyzja, czy tą sprężarkę zakładamy, czy nie, to będzie już taki dodatkowy koszt, no ale niestety na dzień dzisiejszy są tylko dostępna jest w sumie chyba tylko regenerowana sprężarka w John Deere za jakieś kosmiczne pieniądze, czekamy, aż coś się może zmieni, pojawi, a nuż uda się to ogarnąć, bo jeszcze do niedawna gdzieś tą sprężarkę w zeszłym roku bynajmniej, pamiętam taką sytuację, żeśmy sprawdzali klientowi, to tam była nówka chyba z BorgWarnera za 2,5 tysiąca złotych, a w tym momencie to trzeba w John Deere dać chyba za to, nie wiem, chyba piątkę. Zaregenerowaną oczywiście. Także tutaj poczekamy, bo mówię, jako tako ona jest ok, tylko po prostu no nie jest mi do końca szczelne, że tak powiem, uszczelnienie na stronie od koła kompresji. No nie chcielibyśmy, żeby to było jakąś tam przyczyną poboru oleju niepotrzebnego i paskudzenia, że tak powiem, całych tam, że tak powiem, całego układu korbowo-tłokowego łącznie z pierścieniami, bo jednak ten olej gdzieś tam się dostaje, silnik musi go spalić. Co tam dalej jeszcze, słuchajcie, robiliśmy tutaj? Całe musieliśmy zrobić połączenie silnika ze skrzynią, tam straszne luzy, to jest też zrobione. Wymyty oczywiście zbiornik paliwa, został wymontowany normalnie, wymyty. Wszystkie oleje i wszystkie filtry są w tym ciągniku wymienione. Mamy zrobiony kompletny TLS od A do Z, łącznie z nabiciem oczywiście hydroakumulatorów, kalibracją i tak dalej. Sprawdzono zbieżność, zwolnicę też wymieniony olej, mosty jak najbardziej, posprawdzane tutaj luzy, tu chyba któreś koło, już nie pamiętam, poczekajcie, sobie chyba zajrzę tutaj to moją ściągawkę. Ojej, gdzieś tu mi wiewa, bo wiatr dzisiaj u nas wieje. Cały dzień wczoraj, słuchajcie, padało i noc prawie całą, no ale w końcu przestało, mamy piękne słońce. Nie, z przodu na szczęście nie trzeba było nic zrobić, ale tutaj też nawet wyglądało to trochę jakby było już robione coś przy tych zwrotnicach. Słuchajcie, musieliśmy wymienić klientowi cały kompletny podnośnik. Tu też było takie życzenie klienta, jak on do nas trafił ten ciągnik. Generalnie klient sobie założył jakiś tam budżet niemały na ten ciągnik i teraz ktoś by powiedział, kurczę, no taki ciągnik i to tyle pieniędzy wsadzić. No tylko wiecie, no kurczę, kupić teraz nowy ciągnik, klient już go ma ileś tam lat, ten ciągnik, duże przebiegi nim zrobił, Że tak powiem, no gdyby nie ten silnik, to skrzynia w ogóle w tym ciągniku to chodzi wyśmienicie i ona na pewno jeszcze pożyje. No to klient po prostu chce w niego zainwestować, no bo zakup nowego ciągnika tej mocy dzisiaj to jest 400 tysięcy, tak? Słuchajcie, mamy nowe ramiona, mamy nowy wał, mamy wszystkie nowe łożyska, sworznie, całe kompletne wieszaki pionowe, przespawane kule na ramionach z przodu, nowe stabilizatory, tam zmodyfikowane już pod ten nasz sworzeń z tą nutką, żeby on się po prostu nie okręcał. Tutaj tak samo z tej strony, słuchajcie, zwaliliśmy obydwie zwolnice, jedna jest zrobiona całkowicie, tam były łożyska kiepskie, przy drugiej tylko po prostu jest inspekcja zrobiona, by on było ok, nawet nie było luzu. Mamy wymienione szybko złącza, słuchajcie, tu jeszcze chłopaki za chwilę, bo słuchajcie, jedzie tir po ten ciągnik, ale zdążymy jeszcze tutaj założyć, leżą. To akurat tutaj od nas już założymy takie lepsze te kapturki, bardziej profesjonalne, a te po prostu wsadzimy klientowi w kartonik, może gdzieś tam sobie wykorzysta. Szereg prac przy instalacji, słuchajcie, elektrycznej, niedziałające wycieraczki, światła i inne rzeczy. W kabinie też mnóstwo prac, przy kolumnie kierowniczej, ona tam jest taka troszeczkę ta kolumna uszkodzona, bo tam są popękane plastiki, ale udało się chociaż ją przywrócić do stanu używalności. Na koniec jeszcze tutaj z klientem, słuchajcie, dogadaliśmy. To po kosztach jakby w ogóle bez marży, nie chcieliśmy nic z tego, założyliśmy klientowi nowy pneumatyczny fotel, bo tu też była taka jedno z życzeń, żeby po prostu ten fotel był jednak nowy. No gdzieś tam w pewnym momencie klient stwierdził, że może jednak nie, no bo to jednak trochę pieniędzy już się nazbierało, ale po prostu gdzieś tam zadzwoniłem do klienta i namówiłem go jednak, że jak już to tyle kosztuje, nawet powiedziałem, że część po prostu pieniążków najwyżej niech powie kiedy i zapłaci nam po prostu gdzieś tam w późniejszym terminie za tam paręnaście dni i ma ten fotel nowy, bo po prostu z tamtym nic by się nie dało już zrobić, a my tych foteli to już kilka tam zamontowaliśmy klientom i bardzo są zadowoleni. W ogóle to tak wam powiem taką ciekawostkę, no oprócz tego, że ten fotel jakby jest, ma czarny kolor poszycia, takie tam szare centki, jak to Gramer, ale generalnie ma bardzo miękkie i wygodne te poduszki, słuchajcie, czy tą dolną, czy oparcie, w ogóle się bardzo wygodnie na nim siedzi i to tak gdzieś tam na pewno plus na użytkowanie. No a przy tym wieku ciągnika to wiadomo, że no ten fotel nie musi być oryginalny John Deere'owski, no bo no sorry, nie będziemy tutaj, że tak powiem, iść w koszty rzędu tam 7-8 tysięcy złotych pewnie, bo tyle trzeba byłoby władować w taki fotel. Ciągnik, słuchajcie, pracuje z ładowaczem, tutaj hydraulika przy tym ciągniku jak najbardziej ok, żyje, ma się dobrze.
Za chwilę wam odpalę ten ciągnik. Jeszcze tutaj wrócę do silnika. Cały przód tutaj, słuchajcie, wentylatora przejrzany, ustawiony, wyregulowany. Tam część rzeczy była wymienionych nawet. Wiem, że pasek i coś tam jeszcze chłopaki wymieniali. Nie chcę już tego wymieniać tutaj, bo tego jest dość sporo. Co tu jeszcze, słuchajcie? Dolny wał uciągu, tak samo jeśli chodzi o podnośnik, to jest tak samo zrobione, naprawione. Tam nawet widać, słuchajcie, o, nowe wszystkie tam, słuchajcie, te elementy, także to mamy opanowane. Potem jeszcze usunięcie było tutaj kilku wycieków ze skrzyni biegów, z hydrauliki, to też chwilę nam się na to zeszło. Całe uruchomienie ciągnika, docieranie, to wiadomo, to my to robimy jakby obligatoryjnie tutaj u nas. No i co tu jeszcze mamy? No, te wycieki, słuchajcie, wam powiedziałem, no kierunkowskazy tu też nie działały, i oświetlenia, i ten uszczelniacz to już mówiłem. O, wymiana poduszek kabiny też była, kilka tam siłowników też gazowych nie żyło w ogóle. Także to mamy porobione, no ciągnik jest zrobiony, tak powiem szczerze, no gdyby nie to, że <laughs> nie da się w tym ciągniku zamontować tego wyłącznika od WOM-u na błotniku, bo ciągnik z tego co kojarzę, no musiałbym mieć HMS-a, a nie widzę go tutaj. No i to chyba była główną przyczyną, że się nie dało tego włącznika zamontować. W dwudziestkach też jest takie zjawisko, jak ktoś tam tego HMS-a nie ma, to zaś tym włącznikiem jest trudno, bo generalnie przełączniki góra-dół od podnośnika są, ale żeby tutaj ogarnąć ten podnośnik, to czy ten wyłącznik WOM, to nie jest takie łatwe. Gdzie nawet w dziesiątkach instalacji nawet nie ma wyprowadzonej, a w dwudziestkach powiedzmy, że jest instalacja, ale nie zawsze jest ona aktywna, jak nie ma HMS-a, to po prostu nie da się z tym nic zrobić. No i koniec. No, słuchajcie, ciągnik generalnie z grubsza jest w oryginale, on ma maskę jedynie pomalowaną z tego co kojarzę, a może nawet nie, bo tu widzę tylko takie ma trochę, słuchajcie, wyprawki porobione. Może, nie, no może była malowana ta maska, no nie dam sobie tu ręki uciąć, ale nie jest jakiś tam picowany, już, że tak powiem, szprycowany <laughs> na eksponat, bo to też nie o to chodzi, on ma pracować, on tu pracuje z tego co kojarzę, to przy hodowli. No i teraz słuchajcie, jeśli chodzi o koszty, to sam silnik, a jeszcze jeśli chodzi o silnik, to tutaj, że jedna rzecz tu mi widzę umknęła, koło zamachowe było do wymiany, bo tam to miało luz i to też jakby strasznie biło, czepało, że tak powiem, silnikiem i przy samym gaszeniu był straszny hałas.
Także nie dało się tam przy tym kole nic zrobić, a tam nie chcemy ryzykować toczeniem i centrowaniem, bo to niestety może doprowadzić do pęknięcia wału korbowego. Więc poszukaliśmy sprawne, idealne koło używane. To też udało się załatwić, ale to też dodatkowe koszty, bo nikt takiego koła tam za 500 zł nie sprzeda, bo wiemy, ile kosztuje nowe. I jeszcze z rzeczy, które ekstra przy tym ciągniku wyskoczyły, słuchajcie, to są siłowniki unoszenia. Tu są w ogóle inne siłowniki. Klient miał przy tym ciągniku, przez to, że miał tak wyrobiony podnośnik, słuchajcie, że tak powiem, prawe ramię, a lewe to w ogóle wam było kilka ładnych centymetrów różnicy. I powyskakiwały po prostu zabezpieczenia przy tych siłownikach i zniszczyły całe tłoczyska i całe szklanki, także nie było tam co ratować. I też się udało używane, nawet o 5 mm większa średnica jest tych siłowników załatwić. Po prostu grubsze mają tłoczyska, także taki dodatkowy plus. No ale niestety to też dodatkowe były koszty i to nie 1000, nie dwa nie wyszło niestety. A były sprawne i nie było, trzeba było przy nich praktycznie nic zrobić. To też dodatkowe takie no niemałe koszty. No i kupa, kupa roboty, słuchajcie, bo sam silnik to wiadomo, to nie jest 15 godzin, żeby taki silnik zrobić. Tym bardziej, że trzeba było rozebrać calutki do samego bloku. Także tutaj, słuchajcie, sam silnik no to pochłonął, jeśli chodzi o części, powiedzmy te wszystkie usługi zewnętrzne, bo i naprawę tej pompy i głowica, i ten wał, i jeszcze osadzanie tulejek w korbowodach, bo to też jakby dodatkowa usługa, my tego też sami nie robimy, a trzeba było przełożyć, sprawdzić korbowody, czy jest ok wszystko. No to generalnie to jakby tak na szybko policzyć, słuchajcie, to myślę, że około 25 tysięcy to sam silnik tutaj pochłonął, nawet więcej chyba, z jakimiś dodatkowymi rzeczami. Sam podnośnik z dolnym wałem uciągu i z siłownikami, kolejne chyba jakieś, nie wiem, 16 tysięcy złotych albo z 17. Do tego fotele, do tego praca przy instalacji, do tego jakieś dodatkowe rzeczy. Potem całe zawieszenie przód, wszystkie oleje i filtry. I pewnie szereg jeszcze innych rzeczy, które my generalnie, jak u nas klienci odbierają ciągnik, mają wszystko wyszczególnione od początku do końca, to czasami taka faktura czy tam specyfikacja no ma naprawdę kilka stron, ale staramy się, żeby to było pokazane, co z czego się wzięło. No i generalnie no, nazbierało się tutaj tysięcy koło 60 tam chyba 5. No i teraz będzie hejt nie z tej ziemi, ale no klient gdzieś tam sam świadomie powiedział, że on 50 tysięcy to ma po prostu budżet przewidziany na ten ciągnik netto, bo sobie zdaje sprawę, że on jest po prostu <laughs> zajechany. To też tutaj brawo dla świadomości klienta, bo gdzieś tam nie próbował oszukiwać rzeczywistości, że on tutaj ma nie wiadomo jaki sprzęt i jaki okaz, po prostu wiedział, że jest silnik jest do remontu kapitalnego.
Cieszył się tylko, mówi, jak nie trzeba będzie bloku wymieniać i tak dalej. Co okazało się prawdą i tego bloku nie trzeba było wymieniać, bo to były dodatkowe koszty. Zresztą pamiętacie, słuchajcie, 6610 gdzieś tam przed żniwami robiliśmy, tam też mnóstwo pieniędzy, słuchajcie, 40 prawie tysięcy się zrobiło, bo trzeba było szukać blok, bo trzeba było szukać wał korbowy, bo jakieś korbowody, bo coś jeszcze, no i zrobiliśmy klientowi silnik, parę rzeczy i też 40 tysięcy wpakował, no ale mówi, no to jest stary ciągnik i on to raz zrobił, przytrafiło się, no ale będzie jeździł tym, a tu w ogóle już się zrobił remont ciągnika. No i o ile, że tak powiem, skrzynia biegów tutaj bardzo ładnie chodzi przy tym ciągniku, sam olej tutaj z tej skrzyni zleciał niczego sobie, nie bez żadnych zastrzeżeń, no to tak po prostu myślę, że ten ciągnikiem klient jeszcze naprawdę pojeździ i posłuży mu. Czy to jest dużo? No jakby ktoś popatrzył z boku, to jest bardzo dużo, bo to jest prawie podwojenie wartości tego ciągnika, tym bardziej jak przed awarią, no to on był w ogóle mniej warty. Ale no mówię, no zakup nowego ciągnika dzisiaj to jest 400 przeszło tej marki. Oczywiście on będzie inaczej wyglądał, będzie bogatszy, będzie jakiś tam bardziej nowoczesny, ale też będzie miał rzeczy, które za chwilę też będą nam nastręczać różnych dziwnych przygód, typu wtryskiwacze, typu jakieś turbosprężarki, typu AdBlue, typu DPF. No może ten DPF tam w John Deere to nie jest jakaś tam tragedia, bo to jest, myślę, że i tak jeden z najlepszych DPF-ów na rynku, no ale te AdBlue na pewno jakieś tam problemy z tym są, a przed tym już się nie ucieknie, kupując nowy ciągnik. No i tak to wygląda. Ciągnik jedzie daleko, bo na chyba tam styk Podlasia z Mazurami, jakoś tak. Tu w ogóle klient akurat <laughs> się dogadał, bo dzisiaj już w sumie jedzie do nas ciągnik gdzieś tam spod Wrocławia. No i tak od słowa do słowa i się okazało, że załatwiliśmy tutaj, dogadał się właśnie pan Rajmund z tą firmą, która nam tamten ciągnik przywozi, załaduje tego, wrzucimy tam panu Rajmundowi te części, które widać na rampie, tą paletę, tak, cała taka paleta wielka się nazbierała. Wrzucimy mu też i od razu ten sam samochód pojedzie, że tak powiem, do niego z tym ciągnikiem, no bo no mógłby już pracować, jakieś tam zarabiać pieniądze i jakby to powiedzieć po księgowemu znowu się amortyzować. Otworzymy sobie też te drzwi, te zamkniemy. Oj, mamy nowe siłowniki tutaj powsadzane. Dobra, kładziemy sobie ten. Proszę bardzo. Tak to wygląda. Słuchajcie, miód dla uszu. Poezja, dosłownie poezja. Oby klientowi służył, był zadowolony. Dobra, Tomek to jakoś tam doklei. Tak by było, to jakby takie zwieńczenie tego filmu o tym, co tu zrobiliśmy przy tym ciągniku. Dobra, myślę, że to wszystko.
Myślę, że następny film postaram się nagrać Wam o jednej takiej fajnej części w ciągnikach. Mam nadzieję, że chłopaki mi wszystkich nie sprzedali. Co to będzie, to Wam może nie powiem. <laughs> Zostawię Was tam w niepewności, ale bardzo fajna rzecz i bardzo przydatna w pracach polowych. Myślę, że teraz temat na czasie, a myślę, że wielu z Was się zastanawia, czy to kupić, czy nie kupić, czy to warte tych pieniędzy. Postaram się to pokazać we filmie krótkim na ciągniku. Dobra, trzymajcie się, do następnego, cześć.